Cześć! Dzisiaj nauczymy się kolejnego sposobu rozpoczęcia robótki na szydełku. Inną metodę, dla niektórych może trochę łatwiejszą, przedstawiam w innym filmie, link zostawię w opisie. Przyszykowałam sobie kawałek włóczki i szydełko o grubości czterech milimetrów, natomiast grubość szydełka na ten moment nie ma znaczenia. Filmik na temat szydełek na pewno pojawi się wkrótce na kanale. No dobra, to bierzemy naszą nitkę, nakładamy sobie na palec wskazujący krótszą końcówką do siebie. Szydełko wsuwamy sobie pod nitkę. Zostawiamy sobie trochę luzu i obracamy szydełkiem o trzysta sześćdziesiąt stopni. Powstała nam taka pętelka i będziemy ją teraz przytrzymywać lewym kciukiem w tym miejscu. Na szydełku zostawiamy sobie trochę luzu, żeby łatwiej było przeciągnąć nam nitkę. I teraz cały czas przytrzymując, y, naszą pętelkę, nakładamy sobie nitkę od spodu i przeciągamy ją przez pętelkę. No i powstał nam supełek. Na sam koniec regulujemy sobie wielkość pętelki, pociągając za tylny sznurek. Koniecznie pamiętajcie, żeby zostawić, y, luz na szydełku, bo będziemy potem budować łańcuszek. Jak zaciśniemy za mocno, no to ciężko nam będzie przeciągnąć nitkę przez pętelkę, no i będziemy się niepotrzebnie frustrować. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Autopromocja. Jeśli chcecie kupić włóczki lub produkty pasmanteryjne, zapraszamy do naszego sklepu online splotek kropka p l. Link zostawiam w opisie.